Medytacja oddechu. Zadbaj o to, aby znaleźć dla siebie wygodną pozycję. Możesz usiąść na krześle albo na podłodze. Jeżeli masz ochotę, możesz się położyć. Ważne, aby Twoja pozycja, jeśli siedzisz, dawała Ci poczucie godności, cokolwiek to dla Ciebie znaczy. Aby Twoje plecy były wyprostowane, ale nie sztywne i nie napięte. Możesz poczuć kręgosłup, który wznosi Twoją głowę, ramiona, które opadają luźno w dół. Zobacz, jak czujesz stopy. Czy mogą być przyklejone do podłogi płasko, ręce swobodnie ułożone na kolanach lub udach, tak jak Ci wygodnie. Jeżeli leżysz, niech Twoja postawa będzie przytomna. Jeżeli to jest dla Ciebie komfortowe, możesz przymknąć oczy. Jeżeli nie lubisz mieć zamkniętych oczu, spójrz przed siebie miękko, nie koncentrując się na niczym konkretnym. Uświadom sobie teraz doznania z ciała w kontakcie z podłożem, które Cię wspiera. Nacisk, ciężar, być może pośladków, być może stóp lub innych części ciała. I następnie zauważ fakt, że oddychasz. Robiłeś, robiłaś już to wcześniej, teraz po prostu możesz robić to świadomie. Koncentrując uwagę na tej części ciała, gdzie czujesz oddech najłatwiej, najwyraźniej. Może są to okolice nozdrzy, może gardło, klatka piersiowa albo brzuch. Przez chwilę badaj te regiony ciała i wybierz tą część, gdzie czujesz oddech najbardziej komfortowo w tym momencie. Najlepiej jak potrafisz, przyciągnij uwagę w tej części ciała do doznań fizycznych, które towarzyszą każdemu wdechowi i wydechowi.
Jak to jest, kiedy powietrze wchodzi do Twojego ciała? Jakie to doznanie, wrażenie, kiedy z niego wychodzi? Jak czujesz wdech? Jak czujesz wydech? Chwila po chwili, moment po momencie. Płyń na falach wdechu i wydechu. Nie ma potrzeby, abyś kontrolowała oddech w jakikolwiek sposób. Po prostu pozwól oddechowi samemu pracować, samemu oddychać. Bez wkładania jakiegokolwiek wysiłku w tą praktykę. Po prostu uświadom sobie, w jaki sposób Twoje ciało ma ochotę teraz oddychać. Nie musisz niczego zwalniać, nie musisz pogłębiać oddechu lub w żaden inny sposób nim manipulować. Zaciekaw się tym, jaki oddech jest w tej chwili, kiedy kierujesz na niego swoją uwagę. Jakim go znajdujesz? Może jest lekki, a może ciężki, może płytki albo głęboki, przyjemny lub nieprzyjemny. Nie chodzi o to, aby oddech jakiś był. Ważna jest świadomość oddechu. Prędzej czy później, a raczej prędzej, zauważysz, że trudno jest być uwagą z oddechem, że uwaga oddala się od oddechu. Pociągają ją jakieś myśli, wyobrażenia, komentarze, być może emocje albo dźwięki.
Uświadom sobie, że nie jest to żaden problem, ani porażka. Po prostu umysł tak ma, taka jest jego natura, że błądzi i wędruje. To, co możesz zrobić w tej praktyce, to uświadomić sobie z ciekawością i życzliwością, gdzie zawędrował Twój umysł i pozwolić temu być, jednocześnie nie wchodząc w to. I stanowczo, ale łagodnie powrócić do oddechu w tym właśnie momencie, w którym się zadziewa. Czy to jest wdech, czy wydech. Umysł się oddala, a ty sprowadzasz go z powrotem. Oddala się, a ty sprowadzasz go z powrotem. Na tym polega ta praktyka. Nie ma potrzeby myśleć o oddechu, analizować go, oceniać. Najlepiej jak potrafisz, pozwól go sobie czuć, smakować, badać tak jak badałaś wcześniej rodzynkę, uświadamiając sobie początek fazy wdechu, moment zatrzymania i rozpoczęcie fazy wydechu. I znowu moment zatrzymania. Tak jakbyś płynęła na falach wdechu i wydechu. Liczy się ten oddech i ten moment. Ten oddech i ten moment. I świadomość tego oddechu.
W pełnym kontakcie z bieżącym doświadczeniem. Chwila po chwili i moment po momencie. I znowu, jeśli zauważysz, że Twoja uwaga nie jest już dłużej przy oddechu, zauważ, co ją zajmuje i pogratuluj sobie tego momentu, bo właśnie jesteś świadoma. Możesz zadecydować, co dalej. Możesz nawet zrobić taką mentalną notatkę. O, myślenie, myślenie, analizowanie, emocje, planowanie, czy cokolwiek innego. Nie musisz tego blokować, nie musisz tego odpychać. Po prostu pozwól temu być. I spokojnie, ale stanowczo wróć do oddechu. I teraz na koniec tej praktyki rozszerz swoją uwagę na całe ciało. Poczuj te miejsca, które stykają się z powierzchnią. Uświadom sobie doznania lub wrażenia, które odczuwasz w swoim ciele, jeżeli jakiekolwiek się teraz zadziewają. Poczuj swoje ciało w przestrzeni tego pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Doznania ze skóry, która jest granicą między tobą a tym pomieszczeniem. Być może jakieś dźwięki.
I kiedy będziesz gotowa, gotowy, powoli zakończ tę praktykę, otwierając oczy i dając sobie czas, żeby wyjść z tej medytacji.